Na moim pierwszym odcinku agar kropka io. Dziś, dziś zagram w agar kropka io. Mój kolega będzie, y, mój kolega Paweł Samul będzie mówił co i jak, czyli kanał Hardcore X D. Dzisiaj y, możecie zasubskrybować jego kanał.
Skrybować. No dobra, zaczynamy. Bez zbędnego przedłużania.
Dobra. No, to jest.
No nie zmieniaj imię, dawaj.
Wiem.
No i słuchajcie, mam nadzieję, że jej kanał przyjmiecie bardzo dobrze, bo ona jest fajną, ciepłą osobą. Będzie zaczynała swój kanał. Ja też może nagram agar kropka io dzisiaj na jej komputerze, bo jestem akurat u niej. No zobaczymy, może też jutro do niej przyjdę i coś nagramy wspólnie, wezmę telefon wtedy. No ale zobaczymy. I to jest jej pierwszy odcinek, więc mam nadzieję, że nie musi być w topce, ale mam nadzieję, że nie będzie dziesięć łapek w dół, tylko w górę, bo jednak to jest fajna, miła dziewczyna i mam nadzieję, że będzie miała chociaż przez do końca wakacji, żeby miała te pięć subskrypcji, ja ją zasubskrybuję. Także no zobaczymy, jak się losy potoczą. No będzie, mam nadzieję, że codziennie będzie nagrywała agar kropka io, e, tam ma siostrę, więc może jej będzie pomagała, no i została zjedzona, ale to się, to się nic nie stało, przecież możemy jeszcze raz zagrać.
A zagramy jeszcze raz.
I słuchajcie, chodzi tu o agar kropka io, jeżeli ktoś nie wie, że jesteśmy za kuleczką i prawie żaden youtuber już tego nie nagrywa, ale ona będzie nagrywała. To będzie jej bardzo częsta seria. Mam nadzieję, że będzie na sezon dziesięć odcinków. Uważaj, uważaj, uważaj.
No wiem przecież co robi. Nie grałam w to pierwszy raz.
Dobrze, dobrze.
Ty też.
Słuchajcie, pierwsza osoba na topce jest Australia, potem jest jakiś Alan.
Chińczyku. Pikachu!
E, nie jest tego Pikachu, on ci tak naprawdę nic nie da.
Nie.
Uważaj tylko na tego kota, bo jak on się rozdzieli, to...
Ale chcę go złapać. Jakiego kota?
No tam jest taki kot, uważaj.
Wow, mucha głupia.
Uważaj. Bardzo ciężko jest tutaj zdobyć top dziesięć. Ostatnio grałem, miałem pierwsze miejsce wczoraj, tak długo, pół godziny grałem, ale przegrałem. No taki byłem wkurzony, aż musiałem sobie zagrać. W Happy Wheels, ym, to będzie też seria na moim kanale z Happy Wheelsa. No i mam nadzieję, że bardzo fajnie będzie, że przyjmiecie tą serię.
O kurde. O kurde.
E, nie mów tylko o kurde, tylko powiedz, co planujesz na swoim kanale i jak się będzie nazywał.
No właśnie, jeszcze nie wiem jak, jaką dać nazwę, dlatego mój kolega mi pomoże i moja siostra, Ania Janowska. I, i dzisiaj wiem.
O, tutaj bierz tą kuleczkę, bierz, bo ona się nie rusza. O, bardzo dobrze.
I, i tak. Właśnie chciałam y, tą, tą grę, parę odcinków z, to, z tą, w, w tej gry, grze zrobić. I właśnie wtedy y, chcę, żeby było parę subskry-, subskrypcji i chciałam, żeby były lajki, a nie tylko łapki w dół. Dobra, no.
Łapki w dół to też lajki, ale nieważne.
No.
Muszę cię jeszcze dużo potuczyć. I słuchajcie, dzisiaj jeszcze będzie ikonka na jej kanale. No, mam nadzieję, że naprawdę bardzo dobrze ją przyjmiecie.
Kurde.
Uważaj na tego Pikacza.
Pikachu. Wiem.
Pikachu, o, o, ciągle mnie jedzą te Pikacza. Coś ty zrobiła, po co się rozdzieliłaś? I te, ty platformy.
Bo chciałam.
Um, no dobra, graj, graj, uważaj, bo...
Ja? Chińcus.
Dobra.
Hmm.
I, I ona będzie na tym kanale nagrywała agar kropka io i vlog. Na razie ma takie tylko plany. Nie wiadomo, co jeszcze będzie nagrywała. No i została zjedzona, ale, ale już było dłużej, dwie minuty i osiem sekund.
Kurde, ale...
Mam nadzieję, że jeszcze pięć minut będziemy nagrywać i koniec odcinka. Albo możemy nawet sześć minut. Co ty na to? sześć minut? No.
Nie, dziesięć.
Nie, dziesięć to już trochę... No dobra, jak chcesz, zobaczymy, czy będzie. Jak nie, to ona się po prostu...
Dopóki nie skończę kanału wtedy, nie?
Y,
Jak nie skończę tego odcinka.
y, masz pięć... Nie, y, damy ci siedem szans życia.
To jest jedno.
Y, już dwa straciłaś, to masz pięć jeszcze. No zobaczymy, czy ci się uda. Y, może też będzie nagrywała challenge, no zobaczymy. Jak będzie chciała, bo to jest jej kanał, ja jej będę tylko pomagał.
Wypadł! Jeszcze zostało mi trzy. Dobra.
No i widzicie, ma tylko cztery szanse jeszcze, ale co tam, niech ma te szanse, dopiero co zaczyna kanał.
Jestem sam, sama ze starszym bratem w domu i z Pawłem Samulem, czyli Hardor X M, i moją młodszą siostrą.
I z siostrą Anią. Ania, Ania, przestań chodzić, bo hałasujesz i nie będzie nas słuchać.
M- Moja mama poszła do sklepu. Kurde, spadaj, platfusie jeden.
Uważaj, uważaj. Uważaj. On cię zje, on cię zje. On, on już ma na ciebie chrapkę, on cię zje.
Nie.
Dawaj, dawaj. Nie, bo oni się łączą. Uciekaj od nich, uciekaj. Jak się, oni się połączą, to będziesz miała przekichane. I tak ich nie zjesz, bo jesteś takiej samej masy.
Czemu nie mogę ich zniszczyć?
Masz tylko trzydzieści trzy masy. Uważaj, uważaj bardzo, naprawdę. Uważaj bardzo, naprawdę. Masz jeszcze cztery szanse, no to dużo nawet. Um, uważaj tylko, żeby cię nie zjedli, bo tutaj będzie ciężko. On już prawie ma tyle samo masy, co ty. Ty zbieraj masę, żebyś miała sto masy. Ja ci radzę brać sojusz, jak będziesz miała dwa tysiące masy, bo wtedy ci się to opłaca. No trzy szanse.
Dobra, zostały mi trzy szanse, nie?
No damy radę. Ktoś do ciebie napisał. Okej.
To jest moja siostra Ania, która zawsze się brudzi. Tak mi powiedziała, żebym nas bo, bo, powiedziała.
<laughs> To mama Wiktorii powiedziała.
No wow, bo jak się bawi z tymi dziećmi na podwórku.
No, my też się czasami bawimy, ale więcej czasu spędzamy ze sobą, ponieważ już jesteśmy, no, duzi.
Mamy dziewięć lat, ale Paweł ma dziesięć, ja tylko mam dziewięć.
No.
Miałem niedawno urodziny.
No niedawno, tylko że mnie nie...
Dwa miesiące temu, nie, miesiąc temu.
Nie, no dwa, dwie szanse.
No.
Dobra, nieważne. Słuchajcie, ma, naprawdę mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie.
I ostatnie dwie szanse.
No, ostatnie dwie szanse. Mówiłem, że nie będziesz w topce. Mówiłem, mówiłem po prostu. Ja cię będę musiał troszeczkę poduczyć, jak tutaj musisz grać. Wiem, że ty... A
Czekaj, dasz mi jeszcze trzy. Proszę.
będziesz miała trzy szanse, jak tą zmarnujesz, będziesz miała dwie. Okej?
Dobra.
No, to zobaczymy, uciekaj od tego. Uciekaj, bo on się rozdzieli.
Rekin głupi, ciota jedna.
No weź tak nie mów na nagraniu.
No sorka, sorka wam. Dobra, zostało mi...
Brawo, dwie szanse.
Bo ja chcę sobie zmienić nazwę.
To zmień. Teraz szybko zmień nazwę.
Dog.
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 Czyli pies. O, ja już mam pomysł na twoją nazwę na kanał. Chyba...
Nie, proszę jeszcze ostatnie trzy. Ja specjalnie przegrałam, żeby coś... Ja chcę księżyc mieć, dlatego my o on.
Zaczekaj, mm, może być y, Dogi y, zero osiem, twój kanał może się nazywać Dogi zero osiem, ale jeszcze pomyślimy nad nazwą, ponieważ nie jest to pewne.
Dobra.
W ogóle my jesteśmy, my się poznaliśmy na podwórku, y, tak, wyszliśmy i tam.
I się poznaliśmy, nie?
No i tyle już trwa nasza przyjaźń, chyba pięć lat.
A powiem wam coś w sekrecie. Miałam pięciu chłopaków.
Uwa- no, tylu chłopaków miała. No o, Dog, Dog, że sobie radzisz. Mówiłem, że Dog to wszystkich. Czyli twój kanał będzie się nazywać Dogi zero osiem. Albo nie, zero dziewięć. Bo ty masz teraz dziewięć lat i no. I będzie fajnie. Nie rozdzielaj się, nie rozdzielaj!
Trudno.
O, masz szansę więcej zbierać masy, ale uciekaj od tych dużych kulek, bo one będą cię chciały zjeść. Pamiętaj, masz jeszcze, masz jeszcze ostatnią szansę. O, to się samo połączy. To będzie ciężko. To się samo połączy. Kurde, Australia. Nie. Tak? Nieważne. O, tego byś zjadła, ale musi być większa, więc radzę ci się... O, zjadłaś go.
Już go zjadłam.
Yy, nie rozdzielaj się na mniejsze kulki, yy, ponieważ to będzie bardzo źle.
Kurde, ale zaraz się rozdzielą. A nie mówiłam.
Dobra, masz ostatnią szansę.
No.
Ostatnia szansa. Już osiem minut.
Czekaj, ja sobie zmienię tylko szybko nazwę ostatnio, nie?
Dobra. Yy, Dog zero dziewięć, następny.
Nie, ja mam, ja mam lepszą nazwę, nie?
Następny. Następny.
Jest!
Ej, ej, czemu masz nick, y, czemu masz y, ten, y, ten, y, nie umiem się wysłowić.
Księżyc.
No, czemu masz księżyc? A jakbyś wpisała dogę, dogę jakbyś wpisała, to pewnie byś miała doga.
Bo mam... Coś dzwoni.
Ktoś dzwoni, ja przejmę jej grę, ja przejmę jej grę, spokojnie, na spokojnie.
Ym.
Słuchajcie, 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 ludziska, my tutaj gramy. My tu gramy, my tu gramy, se na spokojnie, my czekamy na An... Anunna, Anunna, Mun, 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 Mun. Szybko, Wika, przejmuj, przejmuj, bo ja mam kłopoty z jeden, dwa, trzy. Na, w następnym odcinku będzie się nazwa Doge zero dziewięć w Agario.
Dobra, dalej.
Możemy też...
No ktoś znowu!
Uważaj, uważaj, on się teraz...
Szybko zajmij mi jeszcze raz.
Okej, okej. Uciekaj, uciekaj. O, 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 o. Tak, Wiktoria! Niech to.
Wiktoria, chodź tu szybko, żegnamy się! Wiktoria, szybko! Żegnamy się już. Żegnamy się już, bo przegraliśmy. Przegraliśmy. Przegraliśmy, Wiktoria.
Już, już chwilkę.
Przegraliśmy, żegnamy się.
No. Jeszcze chwila, proszę.
Żegnamy. No, ostatnia szansa, bo to ja grałem wtedy i wiesz.
Dobra. To będzie trwało, czyli...
Ej, no, dziesięć minut, tak myślę, jedenaście minut. No, taki standardowy odcinek ze y, agar kropka io. Um, mam nadzieję, że wam się bardzo...
Główny kot wiedźmy. Sorry.
Nic się nie stało, przeproś po prostu.
Przepraszam.
No, czasami się zdarza każdy beka. No, mi się też kiedyś zdarzyło pierdut, nawet na odcinku.
<laughs>
Albania cię zje, na bank Albania cię zje.
Nie.
Dobra, słuchajcie, zaraz, zaraz będziemy kończyć na pewno ten odcinek.
Australia, o nie!
No, no nie, nie, nie idź, nie idź, stój, stój, nie idź.
No Jezu! Nie, ja pójdę.
Dobra, idź, a ja tutaj przejmę.
Przegram to
Przej... Słuchajcie, no ciągle po nią ktoś puka. O! Wiktoria, przegraliśmy. No, żegnamy się.
To był taki pan. Żegnamy się.
Yy, żegnamy się do następnego odcinka.
Pa.
Pa, pa! Żegnam.
Czekaj, przywitam wam jeszcze, was jeszcze z moim pieskiem.
I Anią!
Misiu!
Ania, gdzie jesteś?
Ania poszła z mamą do sklepu.
Aha.
Zobaczcie, misia.
Misia, jest gdzieś Kajtek, ale go nie ma.
Tu jest, tu jest misiunia.
No dobra.
I ka- czekaj. I... A Kajtka tu nie ma. Kajtek chyba poszedł na dwór.
Kajtek pewnie poszedł. No dobra.
Nie, wiem gdzie Kajtek.
Miś.
Dobra, dobra, dzięki. Zaraz, zaraz wyłączę, tylko wam przedstawię.
O, to jest Kajtuś. Kajtek.
To jest Kajtek, widzicie dobrze? Nie.
No dobra.
Dobra, Kajtek.
Dobra, my, my się, my się z wami żegnamy serdecznie.
E, ale nie. Pa, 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 żegnam.
Pa, pa! Pa, pa!
Pa.